Marcinie, jaki plan na dzisiaj?
Plan na dzisiaj jest taki, żeby poprawić oklejenie. Śniadanie już zjadłem, czyli to pierwszy sukces jest. I przeżyć do wieczora. Tu, teraz, tu, tu nagrywaj teraz, bo to jest chirurgiczne.
Dawidek, jak się czujesz przed dzisiejszym dniem?
Bardzo dobrze. Stresik jest lekki, ale...
Ale będzie dobrze.
Cieszę się. Musi być dobrze.
Na Rajdzie Świdnickim macie konkurencję, pokonacie braci Kotarbów.
<laughs> Zobaczymy. E, tak naprawdę jesteśmy tutaj, żeby pokazać naszą prędkość i mam nadzieję, że właśnie będziemy szybsi. E, jesteśmy, myślę, że dobrze przygotowani. Mieliśmy fajne dni testów. E, zobaczymy, czy nasz w sumie najstarszy samochód w konkurencji da radę. Myślę, że my tak. E, myślę, że zro- zrobimy wszystko, żeby pokazać naszą prędkość i na pewno tanio skóry nie sprzedamy.
W poprzednim sezonie pokazywaliście tę prędkość, ale na pojedynczych rundach, na pojedynczych O S-ach. Czy teraz, gdy nabraliście jeszcze większego doświadczenia w tym samochodzie, nastawiacie się na walkę w generalce?
E, jesteśmy lepiej przygotowani. E, zmieniliśmy serwis, e, sami teraz przygotowujemy auto. Myślę, że e, teraz mamy większą kontrolę nad tym, co się będzie działo z samochodem, no, jeżeli chodzi o ustawienia, tego typu rzeczy. E, myślę, że to był dobry ruch i, i w tym roku będziemy mogli szybciej i równiej tym samochodem jechać, więc mam też więcej kilometrów zrobionych, jestem już lepiej przygotowany do, e, do, do startu. E, zobaczymy, ile, ile ta praca nasza zimowa, ile przyniesie efektów.
Startujących w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Polski. Ogromne brawa! Jarku, jak się czujesz przed startem?
Myślę, że jestem dobrze. Nas jako sportowców do, do, do lepszych wyników, do lepszych osiągów i mam nadzieję na, na dobrą walkę.
My też taką nadzieję mamy. Walczcie bezpiecznie o cenne sekundy, o ułamki sekund, ok?
Na pewno.
Proszę Państwa, rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski startują dzisiaj w Świdnicy.
Marcinie, jak się czujesz przed startem?
No na pewno jest troszeczkę stresu, ale takiej dobrej motywacji. No i emocje rosną, także fajnie, fajnie. Naprawdę czekamy na start.
Adrian, dawaj auto na dół.
Panie koordynatorze, jak nastroje?
Tak, słucham. Bardzo dobre nastroje, nas czworo, nawet pięciu. Bardzo dobre nastroje. Świetny odcinek testowy. Wszyscy zadowoleni, zwarci, gotowi. Niech się zacznie.
A ty, Jarek, jak się czujesz?
Jak? Do boju, nie? Najważniejsze, że tanio skóry nie sprzedamy, nie?
Tak jest.
Zielony. Rondo, trzy prawy, lewy i cztery prawy. Otwiera, pięćdziesiąt, z drogi dwa prawy, podwójny i zostań za banery. Jeden lewy, ciasno. dziesięć, dwa plus prawy na drogę otwiera. sto pięćdziesiąt lewą. pięć prawy trzymaj. Do pięć plus lewy. Przytul. sto dwadzieścia, siedem lewy. Mocno schamuj. cztery lewy. czterdzieści i mocno schamuj. Do jeden lewy. pięć prawy. Otwiera. sto dwadzieścia. Prostuj osiemdziesiąt siedem prawy, lewy. I dalej idziesz dwieście. Idziesz dwieście, idziesz, idziesz przez czerwone. Dobra.
Ale ślisko było, nie?
Tak. Dobrze. Myślę, że dobry przejazd. Takie na otwarcie.
Dzień dobry, co się dzieje?
Dzień dobry.
A oto jest winowajca słabego wyniku na drugim odcinku specjalnym. Tak to niestety wygląda. Prawda, Dawid?
Prawda?
Serwis się skończył, wrzucimy i zjemy.
Marcinie, jak podsumujesz dzisiejszy dzień?
Bardzo dobre ciastka. Tu jest, to białe to jest jakiś ten, jakieś takie śmietankowe. A w środku jest jeszcze taki owocowy mus. Bardzo dobre. Także dzień bardzo udany. Kawa. A, Jarek wygrał O S. Już
Jesteś zadowolony?
Okej, Rajd Świdnicki, dzień drugi. Jesteśmy już po odcinkach, e, przejechaliśmy dzisiaj całą pętlę, cztery odcinki, dwa razy miejski, dwa odcinki górzyste.
Jestem bardzo zadowolony z tempa, bo tak naprawdę tempo, które zrobiliśmy dzisiaj i te czasy, które notowaliśmy na pierwszym odcinku, drugi czas, jedna dziesiąta straty do, do zwycięzcy, no drugi O S właśnie ten pech, gdzie złapaliśmy, przebiliśmy tylnią prawą oponę, trzeci, trzeci O S, trzeci czas, czwarty O S, pierwszy czas, więc naprawdę patrząc na to, co robimy, jak jedziemy, jestem zadowolony naprawdę, mogę się cieszyć, że, że jesteśmy w top trzy i walczymy. Naprawdę dzisiaj było wiele, działo się w samochodzie, bo właśnie jak złapaliśmy, przebiliśmy to tylne prawe koło, teraz właśnie chłopaki go e, sprawdzają, e, co tam się dzieje, bo, bo jechaliśmy ponad sześć kilometrów na, na feldze. Właśnie to jest ciekawe, jak jedziesz sto trzydzieści na godzinę i masz trzy opony i jedną felgę. E, w ogóle jak, jak się to, jak się to stało, hamowaliśmy. <laughs> Hamowaliśmy do, do szykany z odkręconej piątki, już, już auto leciało na odcięciu i w tym momencie naciskam na hamulec i auto staje w poprzek drogi, no bo już w tym momencie te, te prawe tylne koło było, było bez powietrza. No i jechaliśmy do mety właśnie na, na feldze, straciliśmy pięćdziesiąt sekund, no ale rajd jest długi, jest sto kilometrów ścigania, ja myślę, że tanio skóry na pewno nie oddamy, taki, bo taki jestem, taki z tym, że się nigdy nie poddaję i, i na pewno będziemy jutro walczyć. Więc teraz chłopaki mają ostatni dzisiejszy serwis, auto jest prześwietlane na wylot. Jutro ranny, dziesiątka tylko na dobór opon i, i zaczynamy jutrzejsze ściganie, więc mam nadzieję, że będziecie z nami, że będziecie nam kibicować. E, <clears throat> udostępniajcie nasze filmy, udostępniajcie, polubcie nasz profil, łapka do góry, więc czekam na was. Liczę was, na wasz doping. Dzięki.
Niedziela, dzień trzeci naszego rajdu, rajdu świdnickiego. Jest siódma rano, więc dzisiaj musieliśmy stać wcześniej i przygotować. Więc e, dzisiaj jest kolejny dzień ścigania, mimo że wczoraj ten, ten, e, ta przebita opona nas trochę podłamała. Dzisiaj walczymy dalej, na, na pewno się nie poddamy, pokażemy co, co potrafimy. E, cały zespół się stara, żeby, żeby było jak najlepiej, żebyśmy byli jak najlepiej przygotowani. Więc trzymajcie za nas kciuki, e, bo to jest najważniejsze, żeby jak widzę wasze wsparcie, to, to wtedy aż, aż, aż się lepiej jedzie i to cieszy, więc bądźcie z nami, kibicujcie i widzimy się na mecie.
Co tu się dzieje?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. siedemdziesiąt prostuj, sześć prawy przytul, osiemdziesiąt, pięć lewy średni, siedemdziesiąt, cztery prawy pod skarpę, słupek, czterdzieści, cztery plus lewy średni, słupek i cztery prawy długi, słupek, sześćdziesiąt, najedź sześć lewy, szczyt w dół, dziesięć, cztery plus prawy, krótki, sto dwadzieścia, mostek, siedem lewy podwójny zostań do mostek lewą podbija pięćdziesiąt, pięć plus prawy średni, słupek po sto pięćdziesiąt, schamuj, siedem lewy, trzydzieści, pięć lewy, słupek, czterdzieści, pięć prawy, krótki torem, słupek do najedź pięć lewy, osiemdziesiąt, siedem prawy, zostań, do sześć lewy, przechodzi pięć plus lewy, śmiało trzydzieści lewą, sześć prawy krótki przez mostek, odkleja siedemdziesiąt, schamuj, cztery plus lewy, średni słupek, przechodzi pięć plus prawy, długi, słupki, do sześć lewy i siedem prawy lewy, siedemdziesiąt lewą, cztery prawy nie ciąć, siedemdziesiąt, mocno schamuj, do z drogi jeden prawy, nawrót, ślisko, przechodzi pięć prawy po kuli, sześć prawy krótki zostań i pięć na cztery plus lewy długi, słupek, przechodzi siedem prawy, lewy, trzydzieści sześć lewy zostań do najedź pięć plus prawy, przyciąć syf, odkleja, po czterdzieści najedź pięć lewy, krótki, siedemdziesiąt, cztery plus lewy, podbija słupek i trzy plus prawy, krótki, podbija słupek, przechodzi pięć lewy, prawy, słupek, sześć lewy, po kuli sześć lewy, podbija sto dwadzieścia do góry, szczyt prawą trzydzieści, sześć lewy, po kuli sześć minus lewy i osiem prawy, sto lewą, mocno schamuj, pięć prawy, dwadzieścia na drogę, trzy plus lewy, prostuj słupki, trzydzieści i pięć plus lewy, trzydzieści pięć prawy, śmiało sto, siedem lewy, cztery.
Zadowolony?
Eee, dumny, ale jest niedosyt, nie? Bo tempo sportowe było no takie jak chcieliśmy, żeby było, a jednak jakieś nieprzewidziane sytuacje sprawiły, że znowu nie ma nas na podium, ale z tempa i z tego, jak wygląda dzisiaj nasz zespół, jestem mega dumny i ach, mogło być pięknie, ale będzie pięknie.
Będzie.
Dzień trzeci, meta, auto już w parku e, Ferme, w parku zamkniętym po odcinkach. Mimo że mieliśmy wiele przygód, naprawdę jestem zadowolony z, z postawy naszego zespołu, z, <laughs> z naszych działań, z naszych czasów przede wszystkim. Radość wygrywania, dokładnie. E, I to jest właśnie radość, że potrafiliśmy zrobić dobre tempo, dobry wynik, mimo że no, mieliśmy pecha, no, złapaliśmy, przebiliśmy koło, e, jechaliśmy do mety na, na, na felce, straciliśmy pięćdziesiąt sekund, ale cieszę się, że tym najstarszym autem w, e, w stawce potrafiliśmy robić dobre czasy, wygrywaliśmy odcinki, większość czasów robiliśmy w top trzy, więc e, cieszę się, że tu jestem, cieszę się, że się udało. Zespół już trochę zmęczony i gotowy, ale e, gotowy do następnego rajdu, więc na pewno będziemy działać, przygotowywać się, wyciągniemy wnioski z tego, co się stało. E, no choć na przebite, na przebitą oponę nie mieliśmy wpływu, no nic, no jutro też jest dzień, my się nie poddajemy, walczymy.